Polacy cierpią, jak i inne narody, na szereg problemów skórnych, które możemy podzielić na takie problemy typowo medyczne, czyli na przykład trądzik pospolity, trądzik różowaty. Poza tym zmiany o charakterze barwnikowym, czyli różnego rodzaju zmiany, które mogą związać się ze starzeniem się, ale także zmiany o charakterze naczyniowym, jak na przykład rumień. I to są zmiany, które dotyczą również przebiegu trądzika różowatego. Natomiast dodatkowo bardzo mocno mamy szereg zmian związanych ze zmianami o charakterze blizn czy nieco poważniejszych zmian skórnych.
W centrum naszej uwagi jako lekarzy zawsze jest pacjent i staramy się temu pacjentowi przynieść poprawę w jego chorobach, schorzeniach i objawach. I oczywiście to dotyczy zarówno diagnozowania, jak i leczenia takiego pacjenta. Cieszymy się, że mamy coraz większy asortyment różnych możliwości terapeutycznych, diagnostycznych. I to, co w kilkunastu ostatnich latach ma miejsce, to rzeczywiście bardzo duży postęp technologiczny. On dotyczy różnych aspektów leczenia, diagnostyki. Pojawiły się roboty, pojawiły się lasery i te lasery zwłaszcza są już bardzo powszechne. Patrząc na to, jak dużo my leczymy przy pomocy laserów w szpitalu bródnowskim, no to już mamy osiemnaście laserów, które są wykorzystane zarówno na sali operacyjnej, jak i w zakładach rehabilitacji, w zakładach fizjoterapii, ale też bardzo często są to podstawowym narzędziem leczenia, diagnostyki w poradniach okulistycznych. I teraz nawet trudno by nam było sobie wyobrazić pracę bez tych laserów. Także to, co jest też bardzo fascynujące, że z każdym rokiem mamy coraz lepsze narzędzia.
W medycynie estetycznej oczywiście nam zależy na tym, żeby ten element anti-agingu czy slow agingu uruchomić. Natomiast w medycynie klasycznej czy w dermatologii klasycznej zależy nam na tym, żeby albo profilaktycznie zadziałać, żeby choroba się nie rozwijała, albo ją zatrzymać, albo zniwelować skutki tej choroby. I tak mamy zmiany naczyniowe, które mogą być punktem wyjścia do trądzika różowatego, tak mamy trądzik pospolity, który możemy hamować różnego rodzaju laserami, lub wreszcie mamy blizny po różnych rzeczach, które też możemy laserami traktować.